Dom jest parterowy. Już na etapie projektu budowlanego zaprojektowany został prosto i rozsądnie. Dzięki temu przy aranżacji wnętrza wprowadzane zmiany były niewielkie. Dotyczyły one bardziej wielkości i funkcji pomieszczeń takich jak łazienki, garderoby i pralnia, niż lokalizacji poszczególnych stref. Wnętrze jest jasne, słoneczne i bliskie naturze. Właścicielom zależało na klimacie, który będzie przytulny, ale nie przytłoczy. Bazą aranżacji stały się więc kolory ziemi, naturalne, przyjazne, organiczne. Biorąc pod uwagę otoczenie i piękny las widoczny z okien salonu, wydaje się to być wybór oczywisty. Motywem przewodnim jest we wnętrzu drewno dębowe obecne na ścianach, podłogach w sypialniach oraz zastosowane na meblach. Resztę pomieszczeń wizualnie spaja płytka drewnopodobna o delikatnej, bielonej strukturze ułożona właściwie w całym domu. Nie brakuje tu jednak bardziej wyrazistych elementów. Mocnym akcentem jest różowy fotel, musztardowy podnóżek, niebieskie zasłony oraz kolorowe poduszki, które są odzwierciedleniem barwnej osobowości właścicielki. Elegancki salon z drewnianym stołem i narożną kanapą. Salon połączony z półotwartą kuchnią stanowi miejsce spotkań w gronie rodziny i znajomych. Stąd znalazło się tu miejsce na duży, drewniany stół oraz narożną kanapę. Oba te elementy budują dwie ważne funkcjonalnie strefy we wnętrzu, jadalnianą i salonową, które, choć odrębne, stanowią jedną, spójną stylistycznie całość. Świadczy o tym kolor tapicerki krzeseł i kanapy oraz wykonane z malowanej proszkowo stali elementy zdobne stołu, lampy tuż nad nim, czy same stoliki kawowe, przeniesione rodem z loftów, podkreślają nowoczesny charakter całej strefy dziennej. Drewniane meble, wykonane na zamówienie, jak i dekoracje są wyważone i nie przytłaczają prostego wnętrza. Podobnie jak widoki zza wysokich okien są delikatnym jego dopełnieniem. Wygodna kuchnia z białymi meblami. Prosta i monochromatyczna kuchnia stanowi naturalne przedłużenie salonu i jadalni. Właściciele nie chcieli kuchni jako odrębnego pomieszczenia, ale całkowitego otwarcia na salon też nie brali pod uwagę. Przesłonięcie jej ścianką kominkową stało się optymalnym rozwiązaniem, wyjaśnia architekt Laura Sulzik. I choć właściciele nie zawsze mają czas na gotowanie, kuchnia jest funkcjonalna i dobrze wyposażona. Długi blat ułatwia codzienne prace, a wysoka zabudowa i ciąg szafek dolnych zapewnia wystarczająco dużo miejsca na przechowywanie. Dodatkowym atutem jest tu osobna spiżarnia. Dzięki niej można było zrezygnować z szafek górnych i tym samym dodać wąskiej kuchni przestronności. Efekt zamierzonej lekkości potęguje biel i proste formy frontów meblowych. Jasna sypialnia z tapicerowanym łóżkiem. Koncepcja wystroju sypialni w pełni wpisuje się w aranżację całego domu. Ma ona za zadanie zapewnić komfort i wygodę właścicielom po długim, męczącym dniu. Świadomie została więc nieprzeładowana, a głównym, Choć nie jedynym elementem wystroju jest tu tapicerowane łóżko w jasnym, szarym odcieniu. Uwagę przyciąga także zaprojektowany przez architektkę i wykonany na zamówienie kuty żyrandol, wiszący nad komodą. Nowoczesna łazienka z wanną i prysznicem. Łazienka jest jasna i przestronna, dzięki temu łatwo w niej także utrzymać czystość. Znajduje się tu stylowa, wolnostojąca wanna oraz nowoczesna kabina prysznicowa. Ściany zdobi w łazience biała cegła oraz szare płytki. Na podłodze mamy natomiast płytki doskonale imitujące drewno. Wnętrze optycznie powiększają duże tafle luster umieszczone naprzeciwko siebie. Projekt, Laura Sulzik, L S Studio. Zdjęcia, Bartosz Jarosz. Zobacz także piękne czterdziestometrowe mieszkanie. Małe, ale wygodne. Nowoczesne wnętrze.